Witajcie na kanale Mela i Suzi, świat świnek morskich. Dzisiaj chciałam dla Was nagrać filmik, w którym będę czesać świnki oraz podcinać im końcówki. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to robić i o czym warto pamiętać, zapraszam do oglądania. Ok, zacznę od czesania świnek. Ja używam taką szczotkę dla gryzoni. Nie jest ona bardzo twarda. Myślę, że odpowiednia taka dla świnek, bo właśnie warto pamiętać o tym, żeby nie była bardzo kująca taka szczotka, bo będzie sprawiała ból śwince po prostu. Tylko żeby była po prostu no, odpowiedniej, odpowiednio miękka i delikatnie, żeby czesać świnki, bo przeważnie to one tego nie lubią, chociaż wiem, że zdarzają się wyjątki. U mnie akurat Melcia w miarę lubi, natomiast Suzi już nie bardzo. Często ucieka, piszczy, choćby się jej działo coś złego. O. Ja zawsze pierwsza rozczesuję świnki, a później po prostu obcinam im kołtunki. I dzisiaj również tak zrobię. Czesanie jest bardzo istotne, zwłaszcza jeżeli świnki mają długie włosy, bo często robią się wtedy kołtuny. Poza tym pomagamy się im pozbyć tych włosów, które już są takie słabe, które i tak prędzej czy później by wypadły. No i nie zostawiają tyle sierści wokół, jeżeli są wyczesane. No, Melcia zadowolona, liże mnie po ręce. Chyba się jej podoba. Akurat w przypadku Melci popatrzyłam, ale nie ma za bardzo co obcinać. Nie ma kołtunków żadnych, ona też ma trochę krótsze włosy niż Suzi, więc tak często nie trzeba jej podcinać. Więc bierzemy teraz Suzi. Dobrze, wzięłam Suzi, troszeczkę się obraziła. Jak możecie zobaczyć, mam już długą grzywkę, która niestety nachodzi na oczy, więc trzeba będzie ją podciąć. Nie wiem, czy widzicie, ale pierwsza ją rozczeszemy. Suzi ma bardzo długie włosy i nie lubi czesania, jak już słychać. Zawsze staram się to zrobić bardzo delikatnie, no ale no niestety.
No tak się denerwuje. O, moja malutka. Tak grzywkę trzeba będzie obciąć troszeczkę. Zobaczcie tylko, jakie ona ma piękne, długie włosy. Tak, ja właśnie rozczesałam Suzi. Jak można zauważyć, ona miała tutaj niedawno podcinane końcówki, więc dzisiaj nie będę jej obcinać. Ale właśnie jeśli chcecie, jeżeli są kołtuny na końcówkach, bo ja co jakiś czas podcinam, to według mnie najlepiej rozczesać po prostu włosy tak na bok śwince. I później tutaj wszystko ładnie widać. I później po prostu nożyczkami tutaj tak przecinać końcówki. Najgorzej też z tyłu nieraz jest, ale tu akurat jest ok. Wplątują się trocinki, mocz i robią się kołtuny. Więc pokażę Wam, jak ja podcinam grzywkę śwince. Jak to zrobić bezpiecznie, żeby jej po prostu nie wbić nożyczek do oka przez przypadek. Więc yy, ja sobie pierwsze układam tą grzywkę. Zgarniam ją sobie na jedną stronę. Później po prostu łapię to sobie tutaj w ten sposób, żeby nie było... I tak obcinam. Trzeba robić szybko, bo świnka nie lubi i się wierci. Tutaj po prostu łapię w palce, dzięki temu zasłaniam oczy troszeczkę. I dzięki temu nie wbiję jej nożyczek do oka. Jest to bezpieczne po prostu. Tak się prezentuje. I to byłoby już wszystko w dzisiejszym filmiku. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zostawicie łapkę w górę oraz zasubskrybujecie nasz kanał. Do zobaczenia!